Co? Ej, widzowie, znów się nie wyświetla to.
Buła Kitiri.
Ja nie mogę.
osiemdziesiąt złotych.
Ja nie mogę.
Jak to najlepsze szoty robi te filmowane jak i te drugie, więc sublikę i dzyndzyn.
Jest, nie? Ja jebie. A jeszcze pamiętam, jak dostałem złotóweczkę pierwszą. Kurwa, się jarałem przecież. Pierwszy subik. Ty, ty serio gierki nie zaczniesz. <laughs> Walkę licha nie pierdol.
Jedziemy, panowie! Zapraszamy wszystkich!
Drink mi teraz, żon. Ja! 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 Ja pierdolę! Ja!
Dominik. sześćset pięćdziesiąt złotych. No to pa tera.
Ja pierdolę. Nie, kurwa, idę po fachę. Ja pier... Ja jeb... Nie, kurwa, ja, Dominik. Ja pierdolę.
Ja chcę zmienić ustrój, ustrój jest zły. Ja chcę zmienić Polskę. A pan chce tylko żreć i żyć. Celem życia nie jest przeżycie. Zmieniła się banda przy korycie i tyle. Trzeba zmniejszyć biurokrację, zlikwidować dochodowy. Gospodarka leży. Na to nie ma zgody. Trzeba znieść podatki. Mają rządzić konsumenci. No niech pan nie kręci, naprawdę.